No ale chodzi o to, żeby też właśnie opowiedzieć. Góry, tak? I wtedy wpychanie, albo na podeszwie wtedy rysujemy ten symbol.
Słowo z tańca czakralnego dzisiaj, słowo klucz.
Zasoby.
Spokój.
Bezpieczeństwo. Ciepło. Odrodzenie. Energia. Miłość.
Jedność.
Już na samym początku medytacji bardzo szybko zaczęłam mieć głębokie odczucia.
Przepiękne uczucia odnalezienia siebie, odnalezienia swojego szczęścia, swojej własnej miłości.
Poczułam duże bicie serca i wibracje w mojej klatce i poczułam, że oblewam miłością siebie jako dziecko.
Ta droga dla mnie jest niesamowita, jest przepiękna, jest cudem, którego nie spodziewałam się, że otrzymam właśnie tutaj.
I poczułam ogromną, ogromną miłość do siebie i ta miłość była tak wielka, że po prostu zaczęłam płakać i łzy zaczęły lecieć mi jak grochy, <laughs> jak z kranu. To było wspaniałe przeżycie. Były to niesamowite chwile. Dało mi to bardzo, bardzo, bardzo dużo.
Dziękuję, Izabela.
Dziękuję bardzo, Iza.